Dobre popołudnie. To znowu ja. Ja poszukujący, ja wątpiący, ja badający. No i szukam właśnie jakiegoś kolejnego przejazdu o mniejszym natężeniu spalin. To znaczy ja tutaj te przejazdy znam oczywiście doskonale, tylko odwiedzam je raz na jakiś czas, żeby zobaczyć stan postępów w infrastrukturze. Niekoniecznie rowerowej, ale jakiejś też boczno-ścieżkowej, bo i takie się zdarzają. I trollowej. Trolle są wszędzie. Trolują, bo lubią. I bardzo dobrze. Ja też się uważam za trolla, bo rolą trolla oż, ale wieje. Jak ktoś widział różne filmy, fantazy z trollami, to taki troll górski jest duży i wielki, ma małą głowę i wielką maczugę i lubi <laughs> wytrącać. Trollom bardzo dużo ludzkość zawdzięcza, bo trolle wytrącają ludzkość z układów, ze schematów, ze skostniałych poglądów. Troje, trolle sprawiają, że człowiek na chwilę się zatrzyma i pomyśli. Także w tym sensie na pewno jestem trollem. Trollem trollowanym. No taka podwójna trollerka jest bardzo wskazana, bo im więcej trollowania, tym lepiej, z tym, że oczywiście musi być to wolne trollowanie, nie może być to trollowanie ograniczone przez jakieś tam wydumane standardy tak zwane społeczności.
Bo trzeba według mnie założyć, że powiedzieć można wszystko i się nie przejmować, że ktoś się przejmie, bo to winą tych, co się przejmują, jest to, że się przejmują. Ja się nie przejmuję. Po co miałbym się przejmować? Ilu ludzi, tyle zdania, nawet czasem więcej. <laughs> Mówi się, że gdzie dwóch rabinów, tam trzy zdania. Potem to wyewoluowało przysłowie, gdzie dwóch Polaków, tam trzy zdania. No to nieprawda, to jest stare przysłowie hebrajskie. Chodziło o dwóch rabinów. A, tu sobie pojadę. Po zielonym. Rower terenowy. Nie jadę po chodniku, a? No cóż, muszę zejść. Gdzie by tu sobie jeszcze pojechać? Tam nie. Tak szczerze mówiąc, to patrzę przy okazji, jak tu się buduje. Jak tu się buduje coś, co jest trochę takim chyba partnerstwem prywatnym. No ale pewnie będzie udostępnione dla ogółu. To będzie przejazd z rejonu, no, ulicy Suwak. <laughs> Pewnie ta ulica będzie tu przedłużona. Więc będzie przedłużony suwak. Suwak, który będzie spinał tamtą stronę Mordoru, przedzielonego przez rzekę ulicy Marynarskiej, z tą stroną Mordoru, rejonu ulicy Wynalazek i Cybernetyki. Czyli tak roboczo mówiąc, kraina Domaniewska zyska nowe połączenie z krainą Cybernetyki. Chociaż jest takie połączenie oczywiście ulicą Postępu, wiaduktem, no ale ten wiadukt jest pozbawiony na przykład drogi dla rowerów. Piesi mają trochę lepiej, mogą sobie pojeździć windami, no ale to też jest takie, no nie, nie, nie jest to wygodne, no. Dla pieszych nawet jeżdżenie windami. Także tu suwakiem pewnie się da po niedługo podróżować bezkolizyjnie pod wiaduktami. I to mnie bardzo cieszy. Oby jak najszybciej.
No i jeszcze a propos szukania, a znajdowania. Tak jak droga jest celem, nie sam cel, tak samo szukanie jest celem, nie samo znalezienie, bo można nigdy, nigdy nie znaleźć, a samo szukanie może być inspirujące. Samo szukanie podnosi na inne poziomy rozumienia, a im więcej człowiek rozumie, tym więcej rozumie też innych ludzi, czyli jest bardziej otwarty na innych ludzi, a więc staje się bardziej człowiekiem. No, jak to się mówi, poszerza horyzonty. Mnie żadne horyzonty nie są obce. Jeśli cośkolwiek ma jakieś swoje miejsce w kulturze, jakieś pojęcie, no to zasługuje na zbadanie i nie tyle też szukanie przyczyn, skąd się wzięło, ale też szukanie zastosowania, co może dać. To dzisiaj przed południem chciałem do tego konsensusu, <laughs> konsensusu, nie, jakaś rączka mi się przydała. No, do tego chciałem dojść w zasadzie wniosku, że trzeba uważać na takie ślepe teorie i ślepe no, religie, ślepe nowoczesne religie, ślepe trendy. Siema. Jeśli ktoś decyduje się wejść w jakąś religię, bo ja osobiście mówię, ja nie jestem w żadnej religii, bo wiara w cokolwiek nie oznacza, że się jest w religii. A można wierzyć w różne rzeczy. Czy osoby, czy, czy pojęcia. Ja wierzę, że świat jest na tyle skomplikowany, że kurwa, Że nie powstał przypadkiem, takim czystym, więc coś tam wierzę w coś, czego się nie da dotknąć, chociaż <laughs> o, o dotknięciu może też powiem, ale to mówię. Nie bierz, jak ja cytuję Biblię, cytuję jakieś pisma, Ewangelię, to nie dlatego, że jestem katolem jakimś zatwardziałym, tylko jestem kulturoznawcą. I czasem można fajne, logiczne rzeczy wyciągnąć. Także żadna religia, wręcz żaden system moralny, kulturowy nie będzie sprawny, nie będzie poprawny. Dobra, pojadę sobie tędy, bo nie chcę mi się stać, a chcę pogadać. No, żaden system kulturowy, moralny, czy jest nazywany religią, czy, czy inaczej, czy komunizmem, czy czymkolwiek, nie ma prawa bytu tak naprawdę, jeśli nie jest systemem stworzonym dla ludzi, czyli dla dobra ludzi. Niektórzy mówią, no psychologia to jest taka nowa religia. No, jest systemem stworzonym dla dobra ludzi, teoretycznie. Póki pan psycholog, pani psycholog nie koncentruje się na wyciąganiu kasy, tylko koncentruje się na pomocy pacjentowi, co w głębokim przekonaniu moim jest w dziewięćdziesięciu dziewięciu przecinek dziewięć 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 przypadków, czyli że chce pomóc, a przy okazji zarobić, no ale jak już ma jakąś misję, którą wykonuje z pasją, no to musi też z czegoś żyć, no nie może wykonywać misji za darmo. No. Więc na tym to właśnie polega, że system powinien być stworzony dla ludzi, a nie, znaczy tak, dla wszystkich ludzi, a nie tylko dla tych wybranych ludzi, którzy będą czerpali właśnie korzyści z tego, że oni będą na górze systemu, a reszta będzie na dole systemu, bo tak to wygląda niestety no, <laughs> w większości przypadków ostatnio. Nawet właśnie w kościele katolickim czy każdym innym. Szczególnie w systemach, które obiecują coś po śmierci, że mówią, że życie to jest tylko taka przygoda, nie wiem, albo nie, albo cierpienie, albo taka faza przejściowa do dopiero tam szczęścia w zaświatach, co jest totalnym błędem. I tak naprawdę większość piewców w oryginale, większość piewców religijnych wcale tak nie mówiła. Nie wiem, skąd takie wnioski później powstały w różnych właśnie związkach wyznaniowych, kościołach i innych, że tak właśnie jest, bo nie jest. Najstarsza wiara z tego kręgu naszego kulturowego, czyli wiara hebrajska, w swojej czystej, najstarszej formie w ogóle nie mówi o życiu po śmierci. Wspomina krainę jakąś tam Szeol, w którym, w której to krainie tam te cienie się poruszają, ale to przedstawia nie dlatego, że to jest cel, tylko przedstawia, że to jest nieważne. Mówi szara jakaś tam kraina, jakieś tam dusze się błąkają, to już nieważne. Nie interesujcie się tym. Skupcie się na tym, co jest na ziemi. I tak w, w Księdze Wyjścia, w Księdze Kapłańskiej, w Księdze Powtórzonego Prawa jest wiele cytatów takich, które to potwierdzą. Żyd nie bał się piekła, nie bał się, co go spotka po śmierci, tylko bał się, co spotka jego potomków na przykład na ziemi. Stąd jest taka przewaga mentalna, no niestety muszę to powiedzieć, stąd jest taka przewaga mentalna ludzi z tego kręgu kulturowego nad ludźmi z kręgu kulturowego, które stworzyło przypadkiem tak zwane chrześcijaństwo, tak naprawdę który to krąg kulturowy stworzył święty Paweł, któremu, użyję słowa klucz, Jezus, <laughs> już można klikać łapki w dół, Jezus to już od razu dawaj kciuk w dół, któremu Jezus się objawił. A ja, jako człowiek po części nauki, człowiek, który musi wszystko mieć na logikę zaracjonalizowane, nawet jeśli gada bzdury, to znaczy, że jest jakiś błąd w mojej racjonalizacji, który można poprawić, ale nie będzie się nigdy czepiał jakichś pojęć. Powie, nie, już teraz wiem wszystko, to już jest, nie wiem, moja wiara, moja religia, nic już się w moim systemie nie zmieni.
Jest stare chińskie przysłowie, tylko krowa nie zmienia zdania. Bo jeśli są nowe przesłanki do mojej wiedzy, to dlaczego mam nie zmieniać zdania? Cały czas mam zmieniać zdanie, mam weryfikować moją wiedzę, uaktualniać. No i według tej mojej wiedzy obecnej, a jeśli ktoś uważa inaczej i ma dowody, że jest inaczej i chce mnie o tym przekonać, to zapraszam do komentowania. Według tej wiedzy wszystkie tak zwane objawienia są oszustwem. Objawienia aniołów, najsłynniejsze właśnie objawienie, objawienie Jezusa z, z czasów świętego Pawła, ale też objawienie Jezusa u siostry Faustyny. Wszystkie objawienia maryjne są też oszustwem. Hej ho, hej ho. Wszystkie Fatimy, Miedżugoria, Ludresy, cokolwiek. Tak zwane objawienia publiczne. Nawet te uznane przez Kościół pod naporem dowodów. Wszystkie objawienia są oszustwem. I nie mówię, że oszustwem ludzi. Niekoniecznie. Bo są objawienia prywatne oczywiście. Na przykład objawienie siostry Faustyny było objawieniem prywatnym. Można powiedzieć, że objawienie świętego Pawła też było objawieniem prywatnym. Ale to nie są objawienia, które powinny być rozszerzane na innych ludzi. Jeśli objawi się ci cokolwiek, co powie tam, że jest kimś, w kogo ty wierzysz i przekaże ci instrukcję, jak ty masz żyć, to jest okej. Ale jeśli objawi się ci cokolwiek i przekaże instrukcję, jak mają żyć inni i że to ty masz rolę sprawczą w tym, co mają robić inni i to ty masz być tym czynnikiem, który zmieni świat, to jest absolutne oszustwo. To jest robota sił, którzy niektórzy nazywają wprost siłami zła. Ja mówię, nie wiem. Wszechświat jest niezbadany. siedemdziesiąt procent kosmosu to jest coś, czego natury nie znamy. Tak zwana ciemna materia, ciemna energia. Fizyka kwantowa już zdążyła zaorać wszystko, co do tej pory w fizyce było znane. Więc ja nie wiem, jaka jest Jakie jest pochodzenie tych sił, nazwijmy, no nawet nie istot. Kiedyś ludzie, jak nie wiedzieli, że są wirusy, bakterie, to też myśleli, że to są jakieś czary albo działanie szatana, demonów. Ja dlatego nie mówię, że to jest działanie jakichś sił nadprzyrodzonych, bo to jest prawdopodobnie fizyka albo biologia, czy jakakolwiek inna nauka, której nie znamy. Nie mamy pojęcia zielonego, jak to jest zrobione, skąd to się wzięło, dokąd zmierza. Nigdy nie będziemy mieli pojęcia, bo nie da się zbadać układu, nie da się do końca zbadać układu, no, czyli uzyskać odpowiedzi na kluczowe pytania. Nie da się do końca zbadać układu, którego się jest częścią. Nigdy nie wyjdziemy poza ten układ. Oczywiście może być jakaś energia poza tym układem, ale raczej w jej interesie nie leży informowanie nas o tym, bo to nam nie jest potrzebne. I do czego zmierzam tymi pokrętnymi ścieżkami? <laughs> Dosłownie w przenośni. Otóż zmierzam do tego, że każda nauka, każda filozofia, każda psychologia, która to nazwa jest od duszy, a psychologia kiedyś była częścią filozofii, ale w tej chwili na polu walki, że tak powiem, zostały tylko właśnie te dwa byty, obszary, filozofia i nauka. Wspierają się, nie powiem. Jedna jest potrzebna drugiej. Zaciera się też niekiedy granica między nimi. Ale to nieważne. Nie ma też co rozkminiać, co jest filozofią, co jest nauką. Jedyne, co trzeba rozkminiać, to jaki ma być z tego pożytek dla ludzi. Bo jak ktoś bada zamierzchłą historię, tak jak pan Łukasz Kulak mówi, że tam jacyś przedpotopowi coś budowali. No dobra, ale co my z tego mamy wywnioskować? To, że istnieją katastrofy kosmiczne, które to wszystko w końcu rozwalą, że spadnie asteroida i zaczniemy od nowa? Tak, no tak może być.
A to jest też twarda nauka. Nie ma żadnej z tego filozofii. Jedyna filozofia, jaka może być, to że ludzie powinni tak się jednoczyć, nie zwracać uwagi na jakieś wymysły, które ich dzielą, żeby z takimi katastrofami ewentualnie sobie poradzić. Jest to ostatni mój monolog filozoficzny na tym kanale. Być może będę wracał do tych rzeczy w taki bardziej zawoalowany sposób. Będę bardziej mówił o rzeczach właśnie praktycznych. Będę prosił o rady, bo bez tego się nie obędzie żadny człowiek. Żaden człowiek nie wie wszystkiego. W zasadzie to to, co powiedział Sokrates. Im więcej wie, tym bardziej się uświadamia w tym, że nie wie. <laughs> Wiem, że nic nie wiem. Tak, no to jest wyrwane z kontekstu, to w oryginale chodziło o coś innego. Cytat pochodzi oczywiście z obrony Sokratesa, którą napisał Platon.
Pięć, trzy, osiem.
Więc trudno powiedzieć. Niektórzy badacze, tak jak podważają fakt istnienia osobistości religijnych typu Jezus, podważają też fakt istnienia Sokratesa, bo może jest to taki, taka figura retoryczna, <laughs> osoba retoryczna wymyślona przez Platona. Aczkolwiek poglądy Platona i Sokratesa się różnią, więc, więc chyba niekoniecznie. Chyba że Platon polemizuje sam ze sobą. Zapomniałem powiedzieć, dlaczego uważam, że objawienia są oszustwem. Abstrahując od tego spreparowanym przez kogo, ale na logikę, jeśli ktoś jest jakimś tam wiernym religii, która pochodzi z pism, też objawionej w sensie, no, kto wie, prawda?
Każde kolejne objawienie, jeśli nie wnosi nic nowego do tych prawd objawionych wcześniej, a <laughs> nie powinno wnosić, bo dobra religia, taka prawdziwa, kompletna, powinna być podana raz i koniec. A nie, a to ja wam jeszcze uzupełnię, <laughs> suplemencik, tak jak ja teraz. Jeśli coś zostało zapoczątkowane, przekazane jako kompletne słowo, no to nie ma możliwości, żeby były jakieś kolejne upgrade'y, no. Bo co, co to by było za słowo, które się zmienia? <laughs> Zmienia się kultura trochę, zmieniają się pewne tam środowiskowe warunki, co zmienia też trochę ludzi, ale prawdy, niektórzy mówią naturalne, no jako że człowiek ma dwie ręce, dwie nogi, rozum i chęć, to te prawdy się nie, no, nie zmieniają od początku. Więc jeśli coś zostaje objawione w stosunku do człowieka, no to, to widocznie tak, tak ma zostać. No nie, no nie, no pewnie, że, że pewnie, że to się zmienia, no bo wiadomo, teraz jest płeć kulturowa, można się identyfikować, więc to wszystko się zmienia. Natomiast jak zauważycie, nie ma objawień dotyczących tych zmian. Objawienia są cały czas w nurcie źródła. Więc po co przywoływać kolejne odsłony tego samego? No nie ma to sensu, więc dlatego objawienia są niepotrzebne. Tak sobie podowcipkuję jeszcze, że był kiedyś taki przywódca muzułmański. Są różne legendy, ja już tam spotkałem się z różnymi wersjami, że to ten tam Ibn, jakiś tam syn czyjś, nie pamiętam konkretnie czyj, jakie to było nazwisko, spalił na przykład wszystkie księgi. No, no jest legenda, że bibliotekę aleksandryjską spalił, no bo powiedział, że wszystko, co człowiekowi jest potrzebne do życia i społecznego, i osobistego, jest w Koranie. No i miał trochę rację. Miał trochę racji, bo no to był taki trudny okres, wiadomo. Ósmy wiek, siódmy, ósmy wiek, czasy wojującego islamu. No islam powstał, wiadomo, w siódmym wieku.
No, został objawiony, <laughs> więc tak też śliski trochę temat. Przez anioła, ha, Gabriela, tak? No, hu, hu. Grubo. No, tak twierdził Mahomet. No, ale abstrahując. Kazał spalić wszystkie księgi, powiedział, że jak coś jest w Koranie, no to jest, to jest w Koranie, a jak czegoś nie ma w Koranie, no to, to jest, to jest nieprawda. <laughs>